Ziemia to życie. Z tym stwierdzeniem nie można się nie zgodzić, patrząc na pracę rolników. Ten niełatwy zawód wymaga poświęcenia, aby zapewnić pożywienie nie tylko sobie. W ubiegłą niedzielę także nasi reporterzy wzięli udział w podziękowaniu wszystkim pracującym na roli, które odbyło się w ramach gminno-powiatowych dożynek w Prusinowicach. Jest poniedziałek, 9. dzień września. Magdalena Zioło, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Drogo, drożej, szkoła. Kto może liczyć na pomoc finansową?
Z wyprawki szkolnej mogą skorzystać również uczniowie klas drugich, zarówno szkół zawodowych, liceów ogólnokształcących, jak i technikum.
Inwestycja z grubej rury ma swój cichy finał.
Niestety, liczy się co innego. Liczy się kasa państwowa, którą można rozpieprzyć.
Dożynki to coś więcej niż tylko święto zbiorów. To święto wszystkich pracujących przy uprawie roli. To właśnie dzięki ich ciężkiej pracy w milionach polskich domów znajdują się rozmaite produkty spożywcze, takie jak chleb, mięso czy mleko. W ubiegłą niedzielę rolnicy z powiatu nyskiego obchodzili swoje święto w Prusinowicach. Uroczysty korowód, przekazanie chleba czy wybór najpiękniejszej korony wykonanej ze zboża. Te i wiele więcej wydarzeń miało miejsce podczas powiatowo-gminnych dożynek, które miały miejsce w Prusinowicach. Imprezę uświetniło przybycie wielu znamienitych gości z całego województwa opolskiego. Msza święta rozpoczęła święto rolnika w Prusinowicach. Po niej zgromadzeni mieszkańcy wraz z gośćmi w asyście orkiestry dętej przemaszerowali uroczyście barwnym korowodem spod kościoła na miejsce, w którym miała odbyć się impreza. Dożynki zostały uroczyście otwarte przez znakomitych gości, wśród których nie mogło zabraknąć władz Opolszczyzny oraz powiatu.
Chciałbym bardzo serdecznie wszystkich powitać na dzisiejszych dożynkach powiatowo-gminnych w sołectwie Prusinowice. Jest to najpiękniejszy dzień w roku dla każdego rolnika.
Organizatorzy staropolskim obyczajem podzielili się z przybyłymi chlebem i solą, po czym nastąpiły przemówienia. Tu ciepłym słowom i podziękowaniom nie było końca.
Święto dożynek to jest najlepszy moment, żeby podziękować rolnikom za zebrane plony.
Ten piękny staropolski obyczaj to jeden z elementów naszej polskiej kultury i tożsamości.
Praca rolnika jest wciąż podstawą egzystencji ludzkiej i nic i nikt tego nie przekreśli.
Uprawa roli nie jest łatwa. Na pytanie, jak wygląda sytuacja współczesnego rolnika, odpowiadają zaproszeni goście.
Poeta napisał, do tego czasu jest to aktualne, że chłop broni i żywi.
I to jest tak, jakbyśmy porównali dzień a noc. Sprzęt sprzed 20 lat i dzisiaj. Dzisiaj kombajny z klimatyzacją, ciągniki. Jeśli chodzi o pracę rolnika, to obraz zmienił się diametralnie.
Praca rolnika jest bardzo ciężka. Wymaga wiele wysiłku, to wymaga pracy całego zespołu rodzinnego.
Taki można bardziej nowocześniej prowadzić gospodarstwo, lepszy sprzęt. Jest takie ulepszone trochę gospodarstwo.
Jest po prostu łatwiej pod tym względem, że większość maszyn jest po prostu już dostosowana do danej produkcji, a nie po prostu tak jak kiedyś wszystko się robiło praktycznie jednym.
Oprócz tego na dożynkach można było spróbować swoich sił m.in. w zawodach strongman, loterii fantowej, obejrzeć wystawy maszyn rolniczych i wiele innych. Redakcja Regionalnej Telewizji Opolskie przyłącza się do życzeń składanych rolnikom przez gości i organizatorów tegorocznych dożynek.
Chciałbym życzyć przede wszystkim rolnikom, ich rodzinom, przede wszystkim zdrowia, wytrwałości, przede wszystkim sprzyjającej pogody, jak najlepszych plonów. Ta ekonomia, żeby była po prostu dla tych rolników opłacalna, żeby wiedzieli i byli godnie wynagrodzeni za tą swoją ciężką pracę.
Żeby była sumiennie wynagradzana. Pośrednicy, żeby nie korzystali w sposób nieuczciwy tak z ciężkiej pracy.
Żeby płody były sprzedawane w takiej cenie, żeby się opłaciły.
Lepszych plonów, jak najlepszej wydajności i po prostu jakości, nie?
Nie było zaskoczenia ani niespodzianek, mówi po analizie twardych danych potrzebnych do opracowania strategii rozwoju gminy Nysa na lata 2014-2023 burmistrz Juszczyk. Z diagnozy uda się natomiast wyrysować katalog głównych potrzeb i problemów naszego regionu. 2 miesiące trwały prace nad analizą danych twardych na temat gminy Nysa w kontekście ostatnich 10 lat. Tematem badań stała się migracja, gospodarka, kultura, sport, turystyka i inne aspekty życia potrzebne do opracowania części drugiej, strategicznej, nad którą prace rozpoczną się za kilka tygodni. W Nysie rozpoczęły się konsultacje z mieszkańcami i organizacjami pozarządowymi w sprawie opracowywanej strategii rozwoju gminy na lata 2014-2023.
Trwają prace nad nową strategią rozwoju gminy Nysa do roku 2023.
No i chodzi przede wszystkim o to, aby poznać opinię jak najszerszego kręgu, zarówno mieszkańców, także mediów i organizacji. Stąd te pierwsze dzisiejsze spotkania. My jeszcze nie konsultujemy projektu strategii, który powinien powstać do końca roku.
Konsultacje nad strategią rozwoju związane są z kolejnym rozdaniem unijnym, ale także potrzebą poznania słabych i mocnych stron regionu.
Moim zdaniem niewątpliwie mocną stroną to jest element związany z turystyką, tak? To jest taka rzecz, która być może troszkę jest zaniedbana, ale brakuje takiej kropki nad i, żeby się ta turystyka rozwinęła. No i wreszcie to nie jest wazeliniarstwo z mojej strony, mieszkają tutaj fajni ludzie.
Diagnoza społeczno-gospodarcza wskazała, że gmina zmaga się z procesami wyludnienia.
Istnieje tak naprawdę dosyć duży trend migracyjny z mniejszych miejscowości do dużych miast.
Spada także procent ludzi w wieku produkcyjnym, rodzi się mniej dzieci, co oznacza, że przyrost naturalny utrzymuje się wciąż na poziomie ujemnym, dlatego priorytetem dla samorządowców jest demografia i przedsiębiorczość, mówił na spotkaniu burmistrz Aleksander Juszczyk. Dla wszystkich tych, którzy chcą włączyć się do konsultacji, dobra wiadomość.
13 września, tym razem w tej nowej siedzibie Ośrodka Pomocy Społecznej, także jest organizowane kolejne spotkanie dla mieszkańców, tych, którzy nie mogą z różnych przyczyn przyjść do Urzędu Miejskiego. Zapraszam do Ośrodka Pomocy Społecznej.
Początek spotkania o godzinie 10. Wysłanie dziecka do szkoły wiąże się z dużymi wydatkami. Nie każdego jednak na to stać. Nasi reporterzy sprawdzili, na jaką pomoc mogą liczyć najbiedniejsze rodziny w powiecie nyskim. To, że szkoła kosztuje, wiemy już od dawna. Co jednak mają zrobić biedniejsze rodziny? Jak mają poradzić sobie z natłokiem wydatków? Z odpowiedzią na to pytanie wyszedł polski rząd. Zaoferował program pomocy zwany popularnie wyprawką szkolną, a także stypendia socjalne. O szczegóły zapytaliśmy dyrektor Gminnego Zarządu Oświaty, panią Mariolę Szewczyk.
W zależności od tego, do której klasy będzie chodziło dziecko, taka jest i wysokość przyznawanej w wyprawce szkolnej kwoty oraz warunki, którym muszą sprostać uczniowie.
Wyprawka szkolna jest skierowana głównie do uczniów klas pierwszych, drugich, trzecich oraz piątych szkoły podstawowej, ale nie tylko. Kto jeszcze może skorzystać z wyprawki szkolnej?
Z wyprawki szkolnej mogą skorzystać również uczniowie klas drugich, zarówno szkół zawodowych, liceów ogólnokształcących, jak i technikum. Drugą grupą adresatów tej wyprawki szkolnej, tego stypendium wyprawki szkolnej są uczniowie z orzeczoną niepełnosprawnością.
Warunkiem otrzymania pomocy jest spełnienie odpowiednich wymogów dochodowych. Nie może ona przekraczać odpowiednio 539 zł na osobę w przypadku uczniów klas pierwszych szkoły podstawowej. W pozostałych przypadkach jest to kwota 456 zł na osobę.
W sytuacjach losowych, długotrwała choroba, dotknięcie bezrobociem, o wyprawkę szkolną może wystąpić również tutaj dyrektor placówki, do której uczęszcza dany uczeń. Rozpiętość od Nieco powyżej 200 zł do nieco powyżej 700.
Drugi rodzaj stypendium to stypendium socjalne. Pani dyrektor wyjaśnia, dla kogo jest ono przeznaczone.
Drugim rodzajem stypendium, z którego mogą korzystać uczniowie, którzy są mieszkańcami gminy Nysa, są to uczniowie, którzy podjęli naukę w klasie pierwszej i nie ukończyli jeszcze 24 roku życia i kontynuują naukę na poszczególnych etapach, ale nie są studentami. I tutaj to stypendium szkolne, to stypendium socjalne. Warunkiem jest, aby dochód na członka rodziny, dochód netto, nie przekroczył kwoty 456 zł.
Przypominamy, że wnioski o stypendia można składać odpowiednio w przypadku wyprawki szkolnej do 12 września w szkołach, natomiast w przypadku stypendium socjalnego do 16 września w Gminnym Zarządzie Oświaty, pokój 219. To jedna z niewielu sytuacji, w której możemy mówić o kompromisie między mieszkańcami a bezdusznymi przepisami i skostniałymi strukturami. Dzięki mediacjom z urzędnikami mieszkańcy ulicy Róż otrzymają ekrany dźwiękowe. W odpowiedzi na dramatyczne zapytanie mieszkańców Nysy z ulicy Róż, którym z dnia na dzień projektanci zmieniają krajobraz przed posesjami, przychodzimy z odpowiedzią. Przypomnijmy jednak, czego dotyczyła sprawa.
My nie chcemy wiele, my nie chcemy, nam nie chodzi o drogę jaką taką, która tu będzie. Nam chodzi o wysokość mostu. Priorytetem pani burmistrz było zrobienie tej drogi, gdzie też prawdopodobnie z naszych przecieków dowiedzieliśmy się, że jej wiele osób, fachowców odradzało. Ale niestety liczy się co innego. Liczy się kasa państwowa, którą można rozpieprzyć i po prostu nikt się więcej nie liczy. Ja powiedziałam, że ja wskakuję, się przebieram, wskakuję i siedzę na tej rurze. Aż pan burmistrz tu przyjedzie z tymi swoimi fachowcami.
Odpowiedzi udzielał burmistrz Piotr Walach.
W tym przypadku cała procedura została przeprowadzona prawidłowo. Uzyskaliśmy dla tego obiektu pozwolenie wodnoprawne. Ze względu na przyjęte rozwiązanie, czyli taki metalowy przepust eliptyczny, który obniża bardzo koszt realizacji przejazdu nad tym rowem, to optycznie, zgodzę się, budzi jakieś kontrowersje. Natomiast ze względu na koszty tego rozwiązania przyjęliśmy takie, znaczy my, projektant, a myśmy to zaakceptowali, takie, a nie inne rozwiązanie. Dzisiaj wygląda to dla laika nieciekawie, natomiast po wykonaniu tego przepustu zgodnie z dokumentacją, ja jestem przekonany, że i mieszkańcy, którzy dzisiaj mają z tym problem i wszyscy, którzy to widzą, pogodzą się z takim rozwiązaniem. Doszliśmy do porozumienia, że takie ekrany na długości tych dwóch nieruchomości w bezpośrednim sąsiedztwie drogi będziemy projektować, zlecimy to projektantowi i to rozwiązanie zostało zaakceptowane przez strony.
Akceptacja jest, ale zadowolenia brak. Ekran dźwiękowy nie rozwiązuje wszystkich dylematów i niepokojów mieszkańców, którym życzymy cierpliwości i małego ruchu samochodowego na drodze, która już niebawem zostanie oddana do użytku.
Europejskie Dni Dziedzictwa to niezwykle ważne narzędzie edukacji. Ich głównym zadaniem jest przede wszystkim ochrona dziedzictwa narodowego. Także w Nysie z tej okazji Biuro Informacji Turystycznej zorganizowało coś dla mieszkańców i nie tylko. Koordynatorem działań Europejskich Dni Dziedzictwa jest Narodowy Instytut Dziedzictwa. W obchodach tych biorą udział państwa europejskie, a także Gruzja, Armenia, Azerbejdżan oraz Turcja. Polska w projekcie uczestniczy od 1993 roku. EDD to największa akcja społeczna, a także doskonała okazja do poznania dorobku kulturowego regionu, którym zamieszkujemy. Możemy wówczas bezpłatnie zwiedzić miejsca, które na co dzień są niedostępne, by poznać i odkrywać bogactwo kulturowe, niemal dosłownie przenieść się do czasów naszych przodków. Rokrocznie organizuje się z tej okazji także wiele najrozmaitszych imprez, takich jak festyny, imprezy plenerowe, wystawy, turnieje, wykłady naukowe, konkursy i wiele, wiele innych. W miniony weekend w Nysie Bastion zorganizował Noc w Bastionie Świętej Jadwigi.
Dzisiaj jest taki troszeczkę przekorny tytuł, bo Dni Dziedzictwa są pod tytułem Nie od razu Polskę zbudowano. Ja dzisiaj przygotowałam prezentację pod tytułem Tajemnice nyskich fortyfikacji. Są obiekty, do których się nie wchodzi na co dzień, mało się o nich mówi i troszeczkę będę chciała dzisiaj to przybliżyć Państwu.
Krystyna Dubiel zabrała słuchaczy na wyprawę po nyskich fortyfikacjach, bo te przecież są jedną z największych atrakcji turystycznych i dziedzictw miasta, nie tylko Nysy.
Fortyfikacje wpłynęły zdecydowanie na historię Polski. Od czasu Fryderyka II sytuacja się diametralnie zmieniła, miasto stało się twierdzą, miastem zamkniętym. Troszeczkę będę wspominała w swojej prezentacji, przybliżała tą historię, a będziemy mogli potem poczuć dreszczyk emocji i zobaczycie Państwo, jak to wyglądało kiedyś w dawnych czasach.
W Bastionie oprócz wykładów i zwiedzenia trasy turystycznej odbyła się również wystawa akwareli pod tytułem Moja poezja w akwareli żyje, gdzie zaprezentował swoje dzieła Wojciech Idzik.
Te akwarelki tutaj, obrazy, można powiedzieć, pamiętają czasy szkoły średniej. Są to akwarele z czasów studiów, są tu akwarele również z czasów obecnych. Na razie jestem na takiej drodze, gdzie po prostu gdzie się rozwijam i chcę się rozwijać po prostu akurat w tym kierunku. To jest moja droga, można powiedzieć, moja pasja.
A skoro noc, to nie obyło się bez nutki strachu i upiorów.
Poznamy bardzo sympatycznego ducha, jakkolwiek i może duch, ale z dawnych czasów człowiek, więc dobrze wychowany, zaprzyjaźniony z bastionem, więc myślę, że przyjemnie będzie. No i czeka na wszystkich na końcu trasy takie małe straszenie.
Jak słusznie podkreśliła pani Dubiel, oprócz dziedzictwa, poczucia przynależności, świadomości pochodzenia oraz wartości edukacyjnej zabytków mają one swoje znaczenie jako elementy wzbogacające turystykę w mieście. Ta z kolei im bogatsza, tym bardziej rozwija różnego rodzaju usługi z nią związane, Oferowane podróżnym, co czyni ją dochodową.
Te fortyfikacje, które kiedyś utrudniały miastu życie, są dla nas, dla Nysy dodatkowym impulsem. Sami wiemy, że dzisiaj z pracą, z przemysłem w Nysie nie jest najlepiej, a fortyfikacje są taką częścią, takim elementem miasta, które może akurat spowodować, że ożywi się miasto pod względem turystycznym.
To właśnie Europejskie Dni Dziedzictwa są doskonałą okazją do promocji regionów, które dają też możliwość zaprezentowania się każdej miejscowości, jej dorobku, osiągnięć, ochrony zabytków i podtrzymania tradycji. To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejne wydanie wiadomości, które obejrzeć będą mogli Państwo już w najbliższą środę, 11 września. Do zobaczenia.